Zadanie 33. Dany jest czworokąt ABCD, w którym BC równa się CD równa się AD równa się 13. Zobacz rysunek. Przekątna BD tego czworokąta ma długość 10 i jest prostopadła do boku AD. Oblicz pole czworokąta ABCD. Bum, bum. Czyli ta przekątna ma 10. Tu mamy kąt prosty. I żeby obliczyć pole czworokąta, czyli tak, pole ABCD to jest tak naprawdę pole ABD plus pole DBC. Które pole jest które? To zielone to będzie nasz zielony. Czekajcie, muszę sobie tutaj machnąć. Dobra. Ping, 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 ping. I drugie to będzie różowe, żeby był jakiś kontrast. Ok. Tak, to jest to pole. I teraz tak. To pole tego trójkąta prostokątnego będzie się liczyło najszybciej, więc od niego zaczniemy, czyli pole ABD to się równa 1 druga A razy H, czyli 1 druga razy 13 razy 10 to się równa 1, 5, czyli tu mamy 65. I teraz tak, pole trójkąta pod spodem policzymy B, D, B, C, to jest 1 druga też A razy H, tylko mam 1 druga razy A 10, a H musimy sobie wyliczyć. Z czego my to wyliczymy? A no oczywiście, że z Pitagorasa. Tu mamy naszą wysokość. Tu o, kąt prosty. Wysokość w trójkącie równoramiennym zawsze, zawsze, zawsze dzieli nam długości dzieli nam podstawę na dwie równe części, czyli tu mam 5 i tu mam 5. Więc jak widzicie, mam trójkąt prostokątny, czyli 5 do kwadratu plus h do kwadratu równa się 13 do kwadratu. 25 plus h kwadrat równa się 169, czyli h kwadrat równa się 169 minus 25, h kwadrat równa się 144, czyli h równa się 12 lub h równa się minus 12. Więc razy 12, 1, 5, czyli otrzymuję tutaj 60, więc pole to się równa 65 plus 60, czyli otrzymujemy 125.